Na południu Polski trwa walka z powodzią. Gdzie jest w tym wszystkim Bóg? Dlaczego do czegoś takiego dopuścił? Dlaczego nie ochronił? Ludzie w takich momentach naprawdę potrafią tracić wiarę. No i słusznie pytać, no, gdzie On w tym wszystkim jest? Bardzo podobne pytanie dostała Matka Teresa. I on właśnie jakiś facet zapytał, co Bóg robi, żeby na świecie było lepiej? Co Bóg zrobił, żeby przyjść z pomocą tym, którzy naprawdę cierpią, tym wszystkim ofiarom katastrof, tym wszystkim ofiarom przemocy, tym wszystkim, którzy na co dzień naprawdę doświadczyli jakichś strasznie trudnych rzeczy. I Matka Teresa odpowiedziała bardzo krótko: stworzył mnie i ciebie. To my jesteśmy tu po to, aby świat był lepszy. To my jesteśmy tu po to, aby być narzędziami w rękach Boga, którymi przyjdzie z pomocą tym, którzy tego najbardziej potrzebują. I odnosząc to do naszej teraz sytuacji w kraju, gdzie w tym wszystkim jest Bóg, w tym poruszeniu serca, które być może właśnie teraz czujesz, żeby coś zrobić dla potrzebujących. Jak jest naprawdę źle, ciężko dostrzec Boga, który jest blisko w sercu, który w tym wszystkim jest obecny. Dużo łatwiej jest dostrzec Boga w wyciągniętej, pomocnej dłoni w naszym kierunku. Dlatego, drodzy, naprawdę nie bądźmy obojętni i jeżeli wierzymy w Boga, to pokażmy Go innym nie tylko słowami, ale przede wszystkim uczynkami. Oczywiście w tym wszystkim pamiętając też o modlitwie, bo czasami po ludzku naprawdę nie jesteśmy w stanie zrobić wiele. Gdyby ktoś był w okolicach Warszawy w niedzielę, to w naszej klubokawiarni Cyrk Motyli
Wiedzieliście, że na schodkach w Warszawie przy moście Poniatowskiego istnieje taki bar, Cyrk Motyli, w którym nie musicie w ogóle płacić, prawda?
Tak, nie mamy żadnych cen, więc każdy płaci tyle, ile może, tyle, na ile ma ochotę.
Albo
robimy niedzielny dzień rodzinny i tego dnia można jeść ile się chce, można pić ile się chce, można korzystać z czego się chce. O godzinie 15 będziemy mieli pokaz iluzjonisty, później będą także atrakcje dla dzieciaków, później także koncert muzyki na żywo. Można skorzystać ze wszystkiego dowolnie, na maksa, ale jeżeli cokolwiek się tego dnia wpłaci w naszej knajpie, to wszystko, co tego dnia otrzymamy, przekażemy na rzecz powodzian. Także kto będzie w okolicy, zapraszamy. Ulica Wioślarska 8, dokładnie obok przystanku Most Poniatowskiego 06. A jeszcze W kontekście niedzielnej Ewangelii, gdzie właśnie Jezus pyta apostołów, za kogo uważają mnie ludzie? I tam odpowiadają, że jedni za Eliasza, jedni za jednego z proroków. I tych odpowiedzi pada kilka, ale żadna z nich nie jest dobra. I podobnie teraz, za kogo ludzie uważają Boga, czy za ratownika, a może za obrońcę od wszelkiego rodzaju zła, katastrof, nieszczęścia, bólu. A przecież Jezus także w niedzielnej Ewangelii pouczał, że Syn Człowieczy musi wiele wycierpieć. Syn Boży, sam Bóg na ziemi mówi, że będzie cierpieć. Jeżeli sam Bóg podczas życia na ziemi doświadczał bólu, doświadczał cierpienia, doświadczył po ludzku wszystkiego tego, co jest najgorsze, to znaczy, że my też możemy tego doświadczyć. Bo Jezus nigdzie nie powiedział, kto wierzy we mnie, tego przed wszystkim ochronię, albo kto jest moim wyznawcą, tego nie spotka żadne nieszczęście. On powiedział, że będzie z nami aż do skończenia świata. Że w tym wszystkim, co się dzieje, On z nami będzie. Mimo że czasami w tym wszystkim może i duży ból będzie. Dlatego, drodzy, trzymajmy się Jezusa, ale przede wszystkim pokazujmy w tym trudnym czasie innym Jezusa, pamiętając, że Jezus w innym fragmencie Ewangelii też bardzo konkretnie powiedział: cokolwiek uczyniliście do jednego z tych moich braci najmniejszych, mnieście uczynili, czyli pomagajmy, bo w ten sposób pomagamy Jezusowi. I drodzy, też w kontekście knajpy, bo w ogóle już zostało tam niewiele czasu, bo tam jest sezon tylko do końca września. Potem będziemy się przenosili w inne miejsce. W ogóle przy tej okazji też proszę o modlitwę, bo mamy już kilka rozmów za sobą i pewnie będziemy mieli jakieś nowe lokalizacje, może nawet nie jedną. Szczegóły podam jakoś tam wkrótce, ale teraz to nie jest ważne, bo dużo istotniejsza w tym momencie jest sprawa powodzi i powodzian. Ale mamy dzisiaj w środek, dzisiaj w środę, jak to dzisiaj też ogląda, bo to nagrywam w środę, wieczorem właśnie dzień wyjścia z domu, kiedy to będziemy mieli najpierw wspólne oglądanie The Chosen, w międzyczasie też dla chętnych English Corner. Dokładnie taki chłopak z Kanady powiedział, może takie normalne rozmowy po angielsku poprowadzić dla chętnych. Potem będzie też czas gry w Milionerów, którą tu grę ja poprowadzę. Czwartek to oczywiście dzień otwartości, piątek to dzień sceny, będziemy mieli piękny koncert Move, co to i jak to, to więcej na mediach społecznościowych. No i sobota będzie bardzo wyjątkowa, Bo o godzinie 19 będziemy mieli spotkanie autorskie, a potem koncert z Iwoną Pietrala, a później po raz pierwszy w naszej historii będziemy mieli prawdziwe wesele. A dokładniej w sobotę o godzinie 16 w mojej parafii ślub będzie brała wspaniała para młoda, a panną młodą będzie Brygida, która na co dzień właśnie posługuje w naszej klubokawiarni. No i chcieli właśnie przyjęcie weselne zorganizować wieczorem u nas, ale otwarte dla wszystkich. Także zapraszamy w eleganckich strojach na wieczorną potańcówkę, wieczorne wesele. Kto może, to naprawdę para młoda wszystkich serdecznie zaprasza. No i niedziela to ten dzień dla powodzian, o którym wspominałem. Ogromne dzięki dla wszystkich za wszystko, dla wszystkich omadlających i wspierających, bo to dzięki Wam udają się te wszystkie rzeczy. Ciąg dalszy wkrótce. Pozdrowionka, do zobaczonka, z Bogiem. Szczęść Boże.